10 ostatnich chwil, tak? No dobrze. No dobrze, no to przynajmniej wiemy, jaka jest sytuacja. Proszę Państwa, 10 ostatnich chwil i przez te 10 ostatnich chwil 1500 zł do zabrania. 1500 zł, ostatnia szansa i 10 ostatnich chwil. O, o. <laughs> Znaczy, ja myślę, że Państwo zdecydowanie widzicie te 10 ostatnich chwil.
Inteligencji albo wynik dzielenia. Inteligencji albo wynik dzielenia. Co to może być? Nie jest to iloczyn, nie. Nie jest to odejmowanie ani dodawanie. Co nam zostało? Chyba za dużo powiedziałam. Co wam zostało jeszcze? Iloczyn? Nie, to jest mnożenie. Jeszcze zostało coś innego. Z czym nam się może kojarzyć? Również z inteligencją. Przeciętny człowiek około 68% populacji ma wartość 85 do 115. Wiem, że aktorka Sharon Stone ma bardzo właśnie wysoki iloraz. Czego? Czy ja coś powiedziałam, drodzy Państwo? Czyżbym się przejęzyczyła? Tak, zdarza mi się to dosyć często.
Klaudiusz Šefković, owa pesna je za mojego dedy Branko Šefkovića.
Dobry wieczór.
Hajde, jedemo!
Nie zaczynać od czego?
Jezu,
Ja nic nie wiem. Czeski film. Co się dzieje w ogóle? Jakaś piosenka, ale tak muzyka. Dobrze, jesteśmy już, witamy się z wami i witamy Klaudiusza. Yo, man, No dobrze, ale teraz czas przed kamerami, tak?
Przywitaliśmy się, ty. Tylko dla was teraz
Nie, tak, dokładnie, tylko specjalnie dla was.
Tak
Ostatnio była taka historia, że trzeba było czekać jeden dzień dłużej na policzenie wyników, prawda? W związku z ankietami.
Tak.
Czy zdarzają, bo zdarzają się takie sytuacje jako prowadzącemu program na żywo, nam w tym też się zdarzają Tak, czasami w Łapu Capu w ogóle jesteśmy, to jest też niezła historia.
Co byś wtedy zrobił?
Nie wiem, ty już byłeś w Łapu Capu?
No tak, mnóstwo razy. Właśnie jak rozpoczynałem prowadzenie drugiej edycji, to kiedy tylko natrafiałem na Łapu Capu, to czekałem na siebie. I udało mi się parę razy znaleźć i bardzo się wtedy cieszyłem, bo to wielkie osiągnięcie.
<laughs> Okej.
W Polsce najpierw je się zupę, a później drugie danie. Ale we Francji jest inaczej i Francuzi mają trzy dania. I jest to porcja zieleniny, żółty ser i danie główne. I teraz zadanie dla ciebie jest, aby ułożyć te dania w odpowiedniej kolejności. Wiadomo, najpierw, znaczy w środku jest danie główne, a przed daniem głównym jest porcja zieleniny czy ser. W jakiej jest kolejności?
No to najpierw będzie ser, potem najpierw będzie sałata, potem ser i na koniec danie główne.
Bardzo dobrze.
Nie.
Nie, źle.
Ale Dobra, to już powiedziałam, że po środku jest danie główne. Powiedziałaś, że przed jest zielenina, to myślę, że możemy to uznać.
Co może być zielone? Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o rozwiązanie.
Bym chciał powiedzieć, że jest Pani bardzo piękną i cudowną prowadzącą i bardzo Panią lubię.
Bardzo mi miło, dziękuję bardzo. Trochę się spieszyłam, ale może jeszcze odpowiedź.
Pomidory.
No niestety nie mam takiej odpowiedzi. Dziękuję, do widzenia. Słuchajcie, czekam na wasze kolejne propozycje. Nie widać po mnie.
I zgaduj dalej.
7 poziomów.
Brak pychy albo Wojciech, znany aktor. Brak pychy, czyli przeciwieństwo pychy. Małgosiu?
Manam?
Nie. Wojciech, jeśli to już man, nie manam. Ale co ma man z brakiem pychy? Chodziło nam o pokorę.
Całościowy masaż od pani Beaty, ale teraz ja będę masował pani umysł.
Dobrze, bardzo.
Trzy litery poproszę. Pierwsza.
R.
R jak rufa.
Tak jest. Y.
Y. <laughs> Wie pani, czym się różni mąż od Yeti?
Nie.
Yeti przynajmniej raz w miesiącu zadzwoni. <laughs> Iti tutaj nam się pojawił właśnie. Czym się różni Iti od Yeti? Chyba tylko literką. <laughs> To Iti czy Yeti dzwoni raz w miesiącu? No właśnie. Ale Yeti też, słuchajcie. <laughs> Ten poniedziałek jest okrutny. It, rot, nef, al. A tu jeszcze takie komplementy od pani Beaty. Zupełnie nie w porę i nie na czasie.
Przechodzimy do kolejnej, może tym razem. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana. Jak panu na imię?
Ja?
Tak, jak panu na imię?
A pani?
Bianka z tej strony. Dodzwonił się pan do programu Kasa na Bank. <laughs> Jesteśmy już tutaj.
Ja nigdzie nie dzwoniłem.
<laughs> Dobrze, dziękuję w takim razie.
Proszę.
<laughs> Nie wiem, jak to możliwe, ale to jest program, który jest programem na żywo. Pan nigdzie nie dzwonił, ale rozmawia przez telefon.
Numer telefonu stacjonarnego 0400 307 222. Dzień dobry. Halo? <laughs> Chyba ktoś nam strzelił <laughs> tutaj. <laughs> Halo, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jakie jest rozwiązanie?
Raty.
Nie, niestety to nie jest ten wyraz. <laughs> Drodzy Państwo, ten huk, który nie wiem, czy był słyszalny w waszych telewizorach, to po prostu żarówka. Na pierwszy dzień września. No cóż, trzeba wymienić.
Jak brzmi odpowiedź?
Orzeł.
Bardzo dobrze. Z pana też jest orzeł, bo znał pan odpowiedź. No ale zobaczymy, jaki z pana orzeł, jeżeli chodzi o wybór dwóch walizek. Ma pan jedynkę i dwójkę.
Dwójeczkę.
Dwójeczkę, panie Robercie. Bardzo, przepraszam, sięgałem po jedynkę, a szybko muszę zajrzeć do dwójki. Wyjmujemy czek. O, gruby czek, panie Robercie.
No myślę.
Myśli pan? Jak to jest zwinięte tutaj.
Nie da się wyciągnąć, panie Robercie. Co pan na to?
Najpierw trzeba.
Ale długo! Jejku. Kościeju, kochany, czy mógłbyś to zwijać trochę delikatnie? Nie no, tragedia. Nigdy jeszcze się tak nie wyciągał czek. Będziemy w łapu? Uwaga, łapu! Słuchajcie, tak nam się pogniótł, no. Ale widać.
I mamy remis 80 do 80.
Jeden poziomo.
Chodzi z czapką od domu do domu. Chodzi z szopką. <laughs> Przepraszam.
Kolędnik.
Kolędnik. Chodzi z czapką. To dziad torbiarz. No właśnie, a tu chodziło o kolędnika.
Witam serdecznie panią Danusię, przyjechała do nas z Jeleniej Góry. Była na tyle zmęczona wczoraj, że nawet nie obejrzała swojego ulubionego aktora.
No niestety.
którym jest
Oczywiście Stallone.
Sylwester Stallone. Mamy takie same inicjały, Sławek Sławski, Sylwester Stallone, ale to wszystko, co nas łączy.
Tak.
<laughs> Chociaż powiem pani, że jak byłem chłopcem, to zawsze stawałem tak przed lustrem i myślałem, czy... <gasps> Ale się spociłem, przepraszam. Słuchajcie, nie pokazujcie tego w żadnej telewizji, dobra?
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę panią. Dzwoniła tutaj pani przede mną, co składała reklamację. Ja czekałam na połączenie i państwo
Oj, niestety, ale bardzo proszę o podanie rozwiązania. Jedno słowo.